Miś Cyryl i numery alarmowe. Czy wiesz, w jakich sytuacjach należy wezwać odpowiednie służby ratunkowe? Gdy jesteś świadkiem wypadku samochodowego lub przyłapałeś złodzieja na gorącym uczynku, należy wezwać policję. Numer alarmowy to dziewięć, dziewięć, siedem. Gdy widzisz pożar lub potrzebujące zwierzę, należy wezwać straż pożarną. Numer alarmowy to dziewięć, dziewięć, osiem. Gdy widzisz osobę, która jest nieprzytomna albo się zraniła, należy wezwać pogotowie. Numer alarmowy to dziewięć, dziewięć, dziewięć. Najważniejszy jest jednak numer do Centrum Powiadamiania Ratunkowego. Znasz go? Jeden, jeden, dwa i zielona słuchawka. Dobrze! Tym numerem alarmowym łączymy się ze wszystkimi pracownikami służb ratunkowych jednocześnie. Misiu, co się stało? Misiu, czy mnie słyszysz? Misiu najwidoczniej jest nieprzytomny. Jaś wybiera numer alarmowy. Jeden, jeden, dwa i klika zieloną słuchawkę. W telefonie odzywa się głos. Jaś mówi: Jestem dzieckiem. Mam na imię Jaś. Jestem w domu na ulicy Letniej dwadzieścia w Warszawie. Mój kolega Miś Cyryl źle się czuje. Kiedy do niego mówię, nie odzywa się. Jaś poprawnie wezwał pomoc. Karetka jest już w drodze. Dziękuję, już się czuję dobrze. Służby ratunkowe i numery alarmowe.